Raciborskie Centrum Kultury serdecznie zaprasza na koncert pod tytułem Żyłem jak chciałem w wykonaniu Gentleman's Club Rafała Jarząbka wokal i Marka Kudera piano.
Forever and ever. I don't wanna close my eyes. I don't wanna fall asleep, 'cause I'd miss you, babe. And I don't wanna miss a thing.
Zapraszamy na koncert, który odbędzie się w niedzielę dwudziestego sierpnia o godzinie osiemnastej w Parku imienia Miasta Roth. W wykonaniu raciborskich muzyków tworzących duet Gentleman's Club wybrzmią największe przeboje światowych gwiazd estrady. Koncert będzie prowadzić oraz gościnnie wystąpi raciborska wokalistka jazzowa Joanna Skowyra. Usłyszymy również premierowo na żywo cover Aerosmith w duecie z Julią Mielnik. Muzycy tworzący duet od pięciu lat to Marek Kuder i Rafał Jarząbek. Z muzyką związani są od wielu lat, grając i śpiewając na wielu różnych koncertach i w wielu projektach muzycznych, między innymi również w Raciborskim Centrum Kultury. Wykonują przeboje jazzowe i rozrywkowe we własnych aranżacjach, między innymi z repertuaru Franka Sinatry czy Elvisa Presleya i wielu innych światowych muzyków. Rafał Jarząbek to raciborski wokalista, uczestnik programów telewizyjnych takich jak Idol, Mam Talent oraz wielu koncertów i projektów muzycznych Raciborskiego Centrum Kultury, między innymi koncertu musicalowego w ramach projektu Kultura On Off. Marek Kuder to raciborski pianista, aranżer oraz instruktor w Raciborskim Centrum Kultury i akompaniator zespołu wokalnego Perspektywa. Jednocześnie dyrektor działu rozwoju biznesu wydawnictwa Nowiny. Uczestnik wielu projektów muzycznych jak Raciborska Gwiazdka Serc, spektakli R C K Boginie Słowiańskie, Zaklęty Łabędź, Kolory Życia, Zaklęci w filmie Kultura On Off, a także wielu koncertów charytatywnych, recitali i własnych produkcji muzycznych. Aranżer muzyki dla wielu raciborskich wokalistów. Po przygotowaniu aranżacji na pianino przez Marka Kudera i po kilku próbach wokalnych ekipa muzyków weszła do profesjonalnego raciborskiego studia, by nagrać wokale i przygotować finalny teledysk. Mieszkańcy Raciborza będą mieli okazję na żywo wysłuchać talentu raciborskich muzyków już w najbliższe niedzielne popołudnie. Serdecznie zapraszamy na koncert do parku imienia Miasta Roth o godzinie osiemnastej.